Witam wszystkich już 18 grudnia KSW 65 i walka wieczoru, a więc Mamed Chalidow kontra Roberto Soldic, a dziś z nami prosto z Düsseldorfu człowiek, który swego czasu uczył parteru Roberto Soldicia, Martin Zawada. Dzień dobry, Martin.
Witam, cześć, siema, hej.
Do Roberto oczywiście jeszcze wrócimy, bo jest o czym rozmawiać, ale dziś przede wszystkim chciałbym porozmawiać o tobie, o tym miejscu, w którym teraz jest twoja kariera i ty bez owijania w bawełnę masz 38 lat, a w CV takie walki z takimi tuzami jak Błachowicz, Materla czy też Chalidow wspomniany przeze mnie. Czy ty czujesz się sportowcem najzwyczajniej w świecie spełnionym?
No tak, mogę powiedzieć, że walczyłem z wszystkimi w europejskiej sceny. Jestem spełnionym, nie udało mi się zawalczyć za oceanem w UFC, ale w KSW na najwyższym poziomie walczyłem, no i jestem spełnionym sportowcem. To jest mój hobby, to jest mój dodatek, ja z tego nie żyję i ja to lubię, ja to kocham i dlatego trenuję i jak dostaję jakąś propozycję, która mnie motywuje do treningów, która jest duże wyzwanie dla mnie, to bardzo chętnie <laughs> zawalczę z tym.
No właśnie, spotykamy się dziś, bo chciałem się dowiedzieć, co dalej będzie z twoją karierą. Ja pamiętam to, co mówiłeś tuż po ostatniej walce z Szymonem Kołeckim, że chciałbyś jeszcze jednej walki, najlepiej w Niemczech, ale to jakby nie było najważniejsze, ale tej jednej walki na pożegnanie. Chociaż z tego, co pamiętam, to kilka miesięcy później nie wykluczałeś tego, że gdyby ta walka poszła po twojej myśli, to jeszcze zastanowiłbyś się, co dalej i czy kończyć tę karierę, czy może ją kontynuować. Jak wygląda to twoje myślenie dziś? Czy wiemy coś o twoim powrocie do klatki?
Wiesz co, ja mam jeszcze kontrakt ważny z KSW. Miałem walczyć w listopadzie na gali, miała się odbyć w Niemczech. Z pandemii się nie odbyła. Szkoda, bardzo chętnie bym zawalczył. Teraz jestem na luźnych rozmowach, ale mogę zapewnić, że KSW by mi chciało dać tą walkę w Niemczech. I zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało, kiedy oni planują tutaj do Niemiec wejść, czy przyjadą, czy nie przyjadą. Ja mam na razie jeszcze kontakt z KSW. Chciałbym zawalczyć, bo ta ostatnia walka nie poszła po mojej myśli i tam dużo rzeczy się nie udało. Też walczyłem z małą kontuzją i nie pokazałem się tak dobrze i dlatego trochę siedzi we mnie, że tak zawalczyłem. Dla mnie to było źle zawalczyłem.
Nie mówić o zwycięstwie Szymona, dobrze się pokazał, ale ja wiem, że na dużo więcej mnie stać i nie mogę przestać walczyć z taką walką dla mnie.
Martin, ale gdybyś wtedy z Szymonem Kołeckim wygrał, bo ta walka różnie mogła się potoczyć, każdy, kto ją widział, to wie, jak to wyglądało, to ta 30. wygrana w twoim rekordzie sprawiłaby, że być może już po tamtej walce powiedziałbyś dziękuję?
Nie, właśnie to był taki, jakbym wygrał z Szymonem, to mógłbym powiedzieć teraz serio, to bym walczył na pewno o pas z Tomkiem Narkunem. Nie udało się. Teraz co słyszałem, cały czas naciągali Szymona do walki z Tomkiem Narkunem. On nie chciał, poszedł swoją drogą. Wiesz, ja ogólnie po tamtej walce z Thiago Silva myślę, że zasłużyłem karierą i ogólnie tą walką walkę o pas, ale potem była pandemia, potem <clears throat> Tomek walczył z Chorwatem, no i potem zawalczyłem z Szymonem i mogę powiedzieć, że jakbym wygrał dobrą walkę, dałbym wygrał z Szymonem, to bym na pewno walczył o pas w KSW, ale po tej walce myślę, że to nie jest realne teraz.
A wracając do Szymona Kołeckiego, bo sam wspomniałeś o tej walce z Tomkiem Narkunem Szymona, bo przecież taka propozycja była. Ty rozumiesz Szymona, bo to ty kiedyś mówiłeś, że gdyby Szymon taką propozycję otrzymał, no to ty byś na jego miejscu pewnie taką propozycję przyjął, bo to jest wyjątkowa szansa, nawet jeżeli nie jest faworytem, no to jest MMA.
No tak, ja nie wiem, w jakim punktu kariery Szymon jest. Też już skończył chyba 40 lat. Ja już mówiłem po walce, mu mówiłem i otoczeniu mówiłem, że ja bym zaryzykował, bym zawalczył o pas, bo to jest najwyższy laury w MMA. On, wiesz, on był kiedyś na olimpiadzie, wygrał wyciskanie na swoje sztangów tam, wygrał wszystko, co mógł. Na olimpiadzie jest spełnionym sportowcem, ale tu dostał szansę najwyższą walczyć o pas i ja bym walczył, ja bym jego, on teraz nie wiem, co, jak negocjacje jego szły, ale wiesz, nie zawsze chodzi o negocjacje, niekiedy taka szansa już może nigdy nie przyjdzie i jak ja bym na jego miejsce, to ja bym zawalczył o ten pas, żeby wygrał czy przegrał. To jest MMA, wszystko może się stać, nawet jak jesteś underdogiem, dużym underdogiem, możesz wygrać walkę i kto wie, co by się stało w tej walce, ale ja mu mówiłem i ja bym zryzykował i zawalczył. Normalnie, że Tomek jest mega zawodnik, bardzo młody, bardzo dobry. Kiedyś z nim trenowałem, bardzo, bardzo dobry zawodnik to jest, ale mówię, walka jest walka i ja bym zaryzykował.
No właśnie, ale wróćmy do ciebie.
Czy uważasz, że, bo wiadomo, że ty swoją karierę w MMA łączysz od lat z pracą zawodową, czy uważasz, że mogłeś z tej kariery w MMA wycisnąć więcej, gdybyś tam kiedyś te kilka, kilkanaście lat temu podjął taką decyzję, że stawiasz wszystko na MMA, że kompletnie dedicated tylko jeżeli chodzi o sporty walki?
Ja ci powiem, kiedyś to było całkiem inne czasy, kiedyś to... Ja był 10 lat młodszy, to tak, ale kiedyś, ja żyłem raz w Holandii rok, trenowałem, próbowałem, ale to był całkiem inny świat, wiesz, tu w Europie z tego nie dało się żyć, czy tu, czy tam. Ja miałem prawie już szansę wystąpić na UFC w Kolonii w dawnych czasach, tylko to się nie udało, bo przegrałem walkę na punkty, którą musiałem wygrać, ale to była taka, wiesz, trochę taka niesłuszna decyzja, którą przegrałem. No i potem szłem swoją dróżką, ale to były inne czasy, nawet jakbym stawiał na MMA, nigdy by mi to nie powiedział, że z tego bym mógł żyć, bo to były całkiem, całkiem inne czasy, teraz są całkiem inne czasy. Ja widzę u mojego brata, że on żyje z tego i to jest całkiem, całkiem inny poziom.
Czyli urodziłeś się o 10 lat za wcześnie.
No, tak, na pewno. Do tego sportu tak. Teraz są właśnie te czasy, tak z 5-6 lat, no powiedzmy 5, 4, 3 lata teraz, jak ta era McGregora weszła, to jeszcze to poszło do góry. On też to pomógł MMA, myślę, że Conor tym stylem i jak to promował, to też poszło jeszcze wyżej górkę i myślę, że te social media, to wszystko też poszło do góry. No i jak ja kiedyś walczyłem, to <laughs> nikt nie wiedział, co to jest MMA, to wiesz, to były całkiem inne czasy. To chodziło tylko o walczenie, nie chodziło o pieniądze, nie chodziło o marketing, tego nie było kiedyś. Chodziło tylko o walkę.
A to jak się czujesz, jak się odnajdujesz w tych czasach tych socjali, tego marketingu? Ty też jesteś zawodnikiem, który cały czas podkreślał przez swoją karierę, że ciebie trash talk w ogóle nie interesuje.
Nie, bo wiesz co, ja jestem takim zawodnikiem, ja jestem wychowany na dyscyplinie szacunku do przeciwnika i moja generacja, <laughs> nie jesteśmy nauczeni, nawet ja bym się nie mógł odnaleźć w tym trash talku, tak rozmawiać, takie na przeciwnika się nazywać, ja tego nie chcę, bo jestem inaczej nauczony i ja jestem taki old school fighter, wiesz, my przychodzimy, dajemy sobie szacunek, rękę i walczymy, a po walce sobie dajemy rękę i myślę, że to jest też, tak powinno być w sport walkach, że o to chodzi, a nie chodzi o gadanie na rodzinę, gadanie na jakieś rzeczy prywatne od zawodników. To nie jest to, ale ludzie to właśnie kupują i ludzie takie coś chyba lubią, dlatego teraz żyjemy w takich czasach.
Boże, to jak ty widzisz to, co się teraz dzieje w Polsce, to, co jest bardzo popularne, czyli te wszystkie freakowe gale, jeżeli to w ogóle gdzieś tam do ciebie dociera, to musisz łapać się za głowę.
<laughs> No nie, jak ludzie to chcą patrzeć, to niech patrzą, wiesz, ja jeszcze żadnej walki nie widziałem jakiejś tam freakowej, jedyne co ja widziałem to Pudziana walki, takie co mogę powiedzieć, co kiedyś freakowe były, bo teraz Mariusz jest zawodnikiem MMA, bardzo mi się podobała jego walka z Jurasem, naprawdę obydwaj dali bardzo dobrą walkę i wiesz, ale takich typowo freakowych nawet nie patrzę, ja nawet tych nazwiskach dużych nie znam, tam kto tam walczy, parę znam, ale nie interesuje mnie to, ale <laughs> widzę, że dużo ludzi to interesuje, kupują bilety i patrzą to, no, niech mają, niech patrzą i wszystko dobrze.
Dobrze. Zapytam o twoją karierę z innej perspektywy. Bo ty, z czego słynie Martin Zawada? Ty słynąłeś zawsze i słyniesz z tego, że nie wybierałeś rywali, kogo ci dawali, to wchodziłeś i często przyjmowałeś te propozycje tuż przed, bez takich prawdziwych przygotowań. Czy z perspektywy czasu uważasz, że to był błąd?
No w parę walkach <laughs> zrobiłem dużo błędów i myślę, że na moich błędach mogę zawodnikom, którzy teraz na co dzień ze mną trenują albo których teraz próbuję pomóc w karierze MMA, mogę im to powiedzieć, że to jest źle, to jest złe, ale w tamtych czasach no walczyło się, wiesz, trener powiedział, jest walka, tu za tydzień walcz, jest walka, tu za tydzień walcz. Ja byłem cały czas tam w jakimś treningu, ale wiesz, to były inne czasy, teraz ludzie potrzebują 3-2 miesiące, żeby się przygotowywać do walki. To ja niekiedy myślę, co to kurde, co to za zawodnicy. Jak jesteś profesjonalny zawodnik, to zawsze musisz się liczyć z tym, że ktoś, jakaś walka wypadnie i może ktoś do ciebie zadzwonić, nie? To jest profesjonalizm, a kiedyś ja <laughs> nawet w ringu stałem i nie wiedziałem, z kim walczę, bo mój trener walki załatwił, mówi, że tu musisz walczyć, bo musisz się przygotować na następną walkę. To były całkiem, całkiem, całkiem inne czasy i dlatego ja jestem taki, to mnie zawsze może zadzwonić, jak dzwonią i jak pasuje mi, to ja teraz się nie zastanawiam, tylko wiesz, walczę, bo ja podchodzę inaczej do walk i ja mam tyle doświadczenia, tyle już przepracowałem, że ja już dużo rzeczy się nie nauczę w życiu. Jedyne, co ja mogę, to zrobić się trochę tam fit i zawalczyć.
Czyli teraz też stoisz na takim stanowisku, że gdyby KSW zadzwoniło, to nie potrzebujesz 2-3 miesięcy przygotowań, tylko jesteś w stanie wyjść do klatki nawet na tej gali 15 stycznia, jeżeli nawet nie 18 grudnia.
Ach, to nie ma problemu. Ja z Mamedem walczyłem tydzień przed, zadzwonili, że tam ktoś wypadł i poszedłem na walkę z Mamedem w tamtych czasach. Wiesz, to jest, teraz mam, dobra, ja mam teraz córkę, ja mam teraz rodzinę, ja mam pracę, to całkiem inaczej wygląda. To jest teraz duże, to wiesz, ludzie na to patrzą, to trzeba trochę, powiem tak, nie przygotowania. Ja jestem teraz w treningu, trenuję te 3-4 razy w tygodniu, ale nie chodzi mi o to, że ja teraz muszę tak, wiesz, strukturalnie pójść do tego, że muszę sobie wziąć wolne, tu, tamto, ogarnąć parę spraw, ale ja jestem cały czas w treningu i wiesz, jestem w dobrym kontakcie z KSW, bo pomogłem kolegowi teraz podpisać kontrakt z Niemiec w KSW, mam cały czas dobry kontrakt. No i zobaczymy, jak się potoczy. Tylko wiesz, ja mam rodzinę, ja mam córkę, ja mam tutaj pracę, swoje obowiązki i na to trzeba patrzeć, czy dostanę wolne, takie coś, wiesz, a nie <laughs> przygotowanie. Ja nie potrzebuję 3-4 miesiące się, wiesz, przygotowywać na jakiegoś przeciwnika, ja potrzebuję moje 2, 3, 4 tygodnie i mogę wejść do klatki zawsze. Z kim? Obojętnie.
Martin, kiedy twoja córka się urodziła?
Drugi, drugi 2020.
No to też możesz spokojnie odpowiedzieć na takie pytanie, zwłaszcza z perspektywy doświadczonego zawodnika i też z perspektywy człowieka, który jest nie tylko zawodnikiem, ale trenerem i też tych zawodników w życiu wielu widział z bliska. Czy narodziny dziecka, bo to, że zmieniają człowieka, to jest oczywiste, ale czy też zmieniają fightera? Czy zauważyłeś takie przypadki, że narodziny dziecka na przykład sprawiają, że któryś zawodnik bardziej kalkuluje, jest bardziej asekuracyjny? Jak to wygląda?
No nie wiem, wiesz co, to jest coś inne. Inaczej patrzysz na wszystkie sprawy, ale ja myślę, że to u każdego człowieka jest inaczej. Jednego motywuje więcej, drugiego, wiesz, zastanawia się inaczej. U każdego to jest indywidualna sprawa, wiesz, to jest moje zdanie. I to <laughs> dziecko jest ciężki okres, wiesz, ciężki okres, bo trzeba, noce nieprzespane, dużo pracy, też mam duży, duży szacunek do każdej kobiety, kto to przeżywa, bo ja byłem teraz pierwszy raz, wiesz, mogą ci ludzie mówić, jak to jest, ale jak przeżywasz to, to całkiem jest inaczej. Mam duży szacunek do wszystkich kobiet, co mają dziecko, bo to jest praca 24 godziny na dobę i to nie jest łatwe. Ja też znam zawodników, którzy walczą, którzy zamiast w domu śpią, to idą do hotelu w przygotowaniach spać, bo nie mogą tego wytrzymać. Wiesz, i to nie <laughs> jest łatwe, ale to jest dla każdego indywidualna sprawa, wiesz.
A to są fajne słowa, bo myślę, że nie każdy, tak jak ty, docenia tę rolę kobiet. Ja podpisuję się pod twoimi słowami, bo sam jestem ojcem dwóch małych chłopców, więc wiem, jak to wygląda, wiem, Ile zawdzięczam też swojej kobiecie, która często pozwala mi się najzwyczajniej w świecie wyspać, wiedząc, że na drugi dzień mam po prostu dużo ważnych rzeczy do zrobienia. Także rzeczywiście wielki szacunek. A wracając do tych słów, co jest obecnie największą motywacją Martina Zawady? Czy to jest ta zadra z tej walki z Szymonem Kołeckim, bo od tego rozpoczynaliśmy tę naszą rozmowę, że czujesz cały czas, że wtedy nie pokazałeś się tak, jak chciałbyś się pokazać? Czy to jest chęć dopisania tej 30 do rekordu? Czy to są pieniądze? Jak to wygląda?
No dobra, te pieniądze to nigdy nie była motywacja, to jest coś fajnego, ale ja mówię zawsze, pieniądze to nie wszystko. Normalnie, że jest dobrze, jak się zarabia dużo pieniędzy za walki, ale ja pracuję, wiesz, pieniądze to nie jest wszystko. Ja myślę, dla mnie, tak jak powiedziałeś, ja bym chciał wygrać tą 30. oficjalną walką, no i pokazać się z lepszej strony, bo ja wiem po tej walce z Szymonem, że ja dużo, dużo lepiej umiem walczyć, choćby jak to było na Thiago Silva walkę. I ja też parę rzeczy teraz zmieniłem tutaj. Spotkałem mojego byłego trenera, teraz współpracuję z nim razem. Przedtem cały czas, wiesz, byłem w UFD, ale cały czas trenowałem się sam, przychodziłem na sparingi, ale tam, wiesz, otoczenie, ja ze swoich ludzi miałem przy sobie, kto w narożniku był, ale teraz tak współpracuję z moim pierwszym trenerem i myślę, że to może mieć na bardzo, bardzo dobre wyjście, wiesz. Ale wiesz, ja trenuję, ja czekam, zobaczymy, co się stanie, czy KSW da mi jeszcze jedną szansę, czy nie. Ja teraz nie zabiegam za to, wiesz, mam dobry kontakt, lubimy się, dużo walczyłem w KSW, z najlepszymi zawodnikami walczyłem, oni mają mój numer i jak coś, to jesteśmy w kontakcie, zobaczymy.
A fajnie, że do tego nawiązałeś, bo właśnie widziałem wczoraj na twoim Instagramie to zdjęcie z twoim trenerem, spotkanie po latach, powrót po latach. Powiedz, jak to się stało w ogóle?
No wiesz co, to jest śmieszne, bo on od roku pracuje w mojej firmie i go spotkałem tutaj w pobliżu, gdzie mieszkam i rozmawialiśmy, potem siadliśmy, porozmawialiśmy, jak było kiedyś, jak teraz jest i no i siadliśmy razem i zaś jesteśmy razem, trenuję z nim. Znaczy mamy taką szkółkę teraz tutaj razem i mamy dużo młodych chłopaków, których szkolimy razem, no i też mamy zawodników, z którymi ja też trenuję na co dzień. No i jest dobrze, jest fajnie, ja czuję coś, ja jestem teraz początkiem, to jest dla mnie coś, początek, coś nowego i mogę coś wybudować nowych chłopaków i fajnie jest, naprawdę super.
A jeżeli chodzi o twojego potencjalnego rywala wtedy, gdy miałbyś zawalczyć, to tutaj jeszcze ten kierunek chorwacki jest aktualny, czy jednak teraz to byłyby poszukiwania od początku?
A wiesz co, mi jest obojętnie, kto będzie, gdzie będzie walka.
I w jakiej kategorii wagowej, bo z tego też słyniesz?
Taką propozycję dałem, ale on teraz chyba gdzieś indziej walczy. Nie wiem, czy oni mają z nim kontakt ważny. To jest sprawa KSW, to jest sprawa Martina, Maćka i Woja. Oni decydują, to jest ich organizacja i wiesz, ja nigdy nie, i <laughs> oni jak dzwonili do mnie, ja nigdy nie mówiłem, nie będę walczył z tym, albo nie walczę. Ja zawsze każdą walkę, co dostałem, powiedziałem, dobra, walczę, nawet czy było krótki czas przygotowania, czy nie. Ja zawsze powiedziałem, ja zawsze byłem na tak i oni mnie znają, oni wiedzą, kto ja jestem i jest obojętnie.
No ale wiesz sam doskonale, że od lat takie zachowanie to jest raczej coś wyjątkowego, jakaś rzadkość, że zawodnicy na najwyższym poziomie, nawet w największych organizacjach, jednak często tych swoich rywali wybierają. Może gdybyś tutaj inaczej to wszystko sobie kalkulował, to byłoby inaczej. Najzwyczajniej w świecie.
No tak, ale wiesz, ja jestem taki, ja jestem, z pierwszej strony to jest moje hobby, to jest moje, ja to bardzo kocham i jakbym tak kalkulował, to bym nie mógł sobie sam se zobaczyć w oczy, wiesz, bo ja bym wiedział, że z tym nie chcę walczyć, z tym nie chcę. Wiesz, ja pochodzę z innych czasach, ale to dobre, mój brat ma to samo, co ja, chyba się nauczył ode mnie, bo on też żadnej walki w UFC nie odmówił na razie, żadnej, każdego rywala, co mu dali, to brał, a ja wiem, bo ja też tam siedzę w tych menedżerskich sprawach, że dużo zawodników dostaje trzech, czterech propozycji i odmawiają tyle zawodników, że z tym nie chcą, z tym nie chcą, nawet ci najlepsi, wiesz, ale ja bym nie mógł patrzeć, wiesz, sobie w oczy, bo ja jestem, po pierwsze jestem fighterem i wiesz, ja pochodzę z takim zdaniem, że jesteś na ulicy, ktoś chce cię zbić, to też nie możesz mu powiedzieć, ej, ja jestem inna waga, albo ty ważysz 120 kilo, albo ej, z tobą nie, przynieś mi trzech innych. To ja pochodzę wiesz, ja patrzę z innej perspektywy na to i zawsze nie odmawiałem żadnej walki i jestem fighterem i taki jestem nauczony, taki ja jestem i nawet się zastanawiam, jakby ta kariera się potoczyła, jakbym kalkulował, bo ja nigdy tak nie myślałem i ja też miałem kiedyś w karierze mojej 12-13-0 na początku, ale to były inne czasy i ja nawet nie znałem przeciwników i tylko wygrywałem, trenowałem, wygrywałem. Dlatego i mi to jest obojętne. Zobaczymy, jak się wszystko potoczy.
Tak zwana stara dobra szkoła, Martin, tak, a wrócę do tych słów, które wypowiedziałeś, że siedzisz trochę w tych menedżerskich sprawach, to znaczy, że pomagasz jakoś w prowadzeniu kariery swojego brata, czy też gdzieś innym zawodnikom jakoś doradzasz? Może to jest kierunek, którym chcesz podążać? Jak to wygląda?
No zobaczymy, no i wiesz, ja mam kontakty, ja mam dobre kontakty, też już kiedyś miałem kontakty, moje kontakty pomogłem też UFD, żeby wybudowali swoją ekipę.
Teraz próbuję z moimi kontaktami budować coś nowego dla nas tutaj. No i zobaczymy, no ja umiem po angielsku, po polsku. <laughs> To też chyba starczy na światowy scenę MMA i zobaczymy, jak się wszystko potoczy.
Dobrze, też wszyscy tutaj są ciekawi, myślę, nie tylko w Polsce, jak potoczy się walka wieczoru 18 grudnia na KSW. Roberto Soldic, wspomniany przeze mnie, i Mamed Chalidow. Jak ty patrzysz na ten pojedynek? Znasz obu zawodników, z jednym walczyłeś, a Roberto Soldic, no to spokojnie można powiedzieć, że w pewnym sensie nawet twój podopieczny.
No tak, ja zacznę z Roberto. On kiedyś tu przyjechał, młody chłopak, 2014 albo 15 przyjechał. Widać było, że chłopak ambicje ma, chciał tylko trenować. Ja tam kiedyś byłem długo, 2-3 lata trenowałem Luta Livre w UFD, pokazywałem mu chwyty, parter, ogólnie się rozwijał chłopak i naprawdę to jest bardzo, bardzo duża kariera od Roberto, jaką zrobił. No i jest teraz w bardzo dużej pozycji. Jedna <laughs> gwiazda w KSW i fajnie, fajnie, że tak się stało. Z drugiej strony jest Mamed, z nim walczyłem, z nim trenowałem, byłem u niego w Olsztynie, byłem u niego w domu, bardzo szanuję go, co on zrobił dla sceny MMA w Polsce, to jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Fajny człowiek, oba dwa są super zawodnicy, no i wiesz co, z jednej strony jestem ciekawy tej walki, ale zobaczymy, co się stanie, to jest MMA i Roberto jest silny, jest młody, jest głodny, Mamed jest taki zawodnik bardzo niewygodny, szybki na nogach, może wszystko wyczarować w walce, u niego nie wiesz nigdy, co zrobi. I ja nie chcę typować tej walki, ale każdy z nich może wygrać i będę kibicował, żeby się nikomu nic nie stało w tej walce, żadnej ciężkiej kontuzji. Niech wygra, kto ma wygrać i prawdopodobnie też, jak się uda, będę na tej gali i będę obydwojem kibicować, bo lubię obydwóch i zobaczymy.
Cały czas pracujesz jako kierowca, dyspozytor w Düsseldorfie?
No teraz więcej jestem dyspozytorem tutaj, no. Cały czas praca, no.
Ale jeżeli już siadałeś za kierownicą, to myślę, że to był najbezpieczniejszy autobus w Niemczech, bo u ciebie po prostu wszystko zawsze przebiegało bardzo spokojnie, podejrzewam, z takim kierowcą. Wystarczyło jedno spojrzenie.
Wszystko dobrze, u mnie nie było nigdy problemów, powiedzmy tak.
Martin, ja bardzo dziękuję Tobie za to, że znalazłeś dla nas czas i chyba mogę powiedzieć na koniec, że do zobaczenia w 2022 roku w klatce KSW, bo to po prostu powinno się wydarzyć.
No, mam nadzieję i powinno się wydarzyć i czekam na jakąś propozycję i myślę, że ja czuję, że zobaczycie jeszcze raz jedną walkę w KSW ode mnie następny rok. I mam nadzieję, że uda się w Niemczech, bo to było naprawdę coś dużego, wiesz. Dla mnie też osobiście i może się uda, tylko nigdy nie wiadomo jak to z tą pandemią idzie, ale by było super.
A jak sam pewnie wiesz, KSW ma nowe, ambitne plany, 12 gal w przyszłym roku, także te gale za granicą, więc być może jest taka szansa, że rzeczywiście ta gala w Niemczech dojdzie do skutku.
To by było fajnie, to by się wszyscy widzieli w Niemczech. Zapraszam. <laughs>
Martin, już tak naprawdę na koniec, a jak zdrowie? Bo ja pamiętam też, że w tej walce z Szymonem Kołeckim doznałeś urazu, a jak dziś wygląda twoje zdrowie?
No, wszystko dobrze jest, naprawdę. Jestem zdrowy. Miałem też w tym roku trochę zdrowotne kłopoty, kontuzję z Szymonem miałem. Też pierwszy raz walczyłem z takim czymś, że miałem coś w walce. Nie walczyłem przeciwko przeciwnikowi, <laughs> tylko walczyłem też trochę przeciwko mnie. Ale to śmiesznie było i trochę, no taki jest sport, nie wiesz, nie szukam teraz wymówek, ale tak jest. Pierwszy raz takie coś miałem, ale teraz wszystko jest dobrze. Trenuję więcej tak powiedzmy z głową, nie przesilam się, nie za dużo robię. No i wszystko dobrze jest, naprawdę dobrze się czuję. Tylko trochę wagi nabiłem teraz, <laughs> mógł nawet wystąpić w heavyweight, <laughs> ale zobaczymy, jak się to dalej potoczy.
Ale z tą wagą to u ciebie też nie było problemów. Nigdy, jeżeli chodzi oczywiście o wagę rywali, ty zawsze mówiłeś, że nawet może wolisz walczyć z cięższymi, bo są po prostu od ciebie wolniejsi.
No tak jest, to jest prawda, tak jest, no.
I Martin, myślę, że bo 38 lat na karku, ale nie ma co też myśleć o zakończeniu kariery, biorąc pod uwagę to, co pokazał ostatnio Glover w walce z Błachowiczem. Wiek to tylko liczba.
No widzę, tak samo jak Mamed ze Scottem pokazał, nie? To jest takie walki, które cię motywują i widzisz, że jeszcze naprawdę to jest takie, wiesz, patrzysz, tak samo jak Janek.
Na przykład.
Janek też jest chyba pół roku starszy ode mnie i był mistrzem UFC i to jest takie coś, patrzysz na takie coś, to cię to już motywuje i tylko u mnie z innej strony ja mam więcej walk niż Mamed i Janek i to też wychodzi. Ale myślę, jak tak z głową się trenuje, się oszczędza, to jeszcze tam, no tą jedną walkę bym chciał zrobić, a potem będę myślał co dalej.
Jeszcze raz bardzo dziękuję. Moim, waszym gościem był Martin Zawada, którego mamy wielką nadzieję już niedługo zobaczymy w klatce KSW. Martin, raz jeszcze wielkie dzięki, no i do zobaczenia. Na pewno w roli kibica widzimy się już 18 grudnia.
Dziękuję, pozdrawiam was wszystkich i pozdrawiam Polskę. Trzymajcie się. Do następnego razu.
Dzięki.
Hej.